Witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj odcinek taki już sylwestrowy, noworoczny, jutro też wrzucam odcinek. Ogólnie tutaj lecą Pokemony w tle, bo właśnie teraz na dziko już ten są specjalne sylwestrowe Pokemony. Właśnie tutaj pokazuję Hot Hooda. Ale dzisiaj głównie odcinek z Fortnite i tak z roku, z nowego roku, nie? Tutaj jest właśnie nowy Pokémon w czapce. Jigglypuff już był rok temu. I dzisiaj wam powiem o evencie w Fortnite, który będzie co godzinę, więc zapraszam do odcinka. A i ten event trwa tylko do 1 stycznia w Pokemon Go, a event Fortnite w sumie chyba trwa do godziny 8, 9, jakoś tak. No dobra, ale bez przedłużania zapraszam do odcinka. Więc tak, co rok w Fortnite jest event fajerwerki, to nie ma określonej nazwy. Po prostu fajerwerki i wtedy na mapie o równej godzinie, czyli dajmy na to 14:00, to się chyba zaczyna o 10:00. I ogólnie ten, no właśnie co godzinę, czyli 12:00, 13:00, 15:00, 14 itd. Itd. Będą fajerwerki Fortnite i co jedno i potrwa to jedną minutę. Będą po prostu pierw fajerwerki i taka wielka disco bomba i wszyscy gracze będą tańczyć. Więc jak zginiesz o 59 w grze, bo to będzie w grze Battle Royale, wtedy po prostu to przegapisz, ale jak to przegapisz i poza tym raczej tego nie przegapisz, to i tak tam będziesz mógł wbić za kolejną godzinę. Tutaj widzicie, jak to wyglądało 2 lata temu, rok temu. No, więc tak. Jeszcze w sklepie Fortnite pojawią się ulubieńcy roku 2024. To będą skiny wybrane, no jak najbardziej zależące od popularności ulubieńcy po prostu skiny w Fortnite. Więc to będzie niezła okazja 31 stycznia, czyli jutro. W sensie, że grudnia. I co, jeszcze wrzucę jutro odcinek w ogóle słowa roku 2024 młodzieżowego i tak dalej. I jeszcze jak jest i ten, i jeszcze więcej informacji, więc jutro na odcinku będzie takie troszeczkę daily. Więc i ogólnie jutro to się pewnie rozpocznie tak o 10. To by było na razie na tyle. Żegnam.